Cześć, witam Was na kanale A T V Dealers. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam Loncina X WOLF tysiąc L. Oczywiście jest to wersja dwuosobowa, homologowana. Sprzęt posiada silnik o pojemności jednego litra i mocy aż dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Mamy tutaj piękne niebieskie metaliczne malowanie. Możecie to zobaczyć, naprawdę prezentuje się świetnie. Jakość wykonania tego sprzętu też nie pozostawia nic tak naprawdę do żadnych zastrzeżeń. Mamy tutaj linę syntetyczną z wyciągarką, mamy tutaj zawieszenie na amortyzatorach gazowych, mamy tutaj piękne czternastocalowe kółka, które świetnie się prezentują. Oczywiście wygodna, komfortowa, dwuosobowa kanapa, kolorowy ekran, złącza ładowania U S B dwanaście woltów. E, także, także, także świetnie, świetnie naprawdę to się prezentuje. Delikatna też osłonka, żeby podczas jazdy wiatr mocno nas nie wiało, na nas nie wiał. Oczywiście osłony dłoni, płyty bagażowe przód, tył, metalowe podnóżki. Co więcej, oczywiście hak, gniazdo na przyczepkę, piękna linia świateł. Zaraz postaram się Wam pokazać, jak one się włączają. Jest to już troszeczkę bajer samochodowy, że tak powiem. Także naprawdę fajny efekt. Jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Loncin. Dowozimy w dowolne miejsce w Polsce. Także zapraszamy serdecznie na zakupy.